Witam wszystkich, wróżbita Kordian ponownie, kochani. Jesteśmy po wilczej pełni. Wiem, że są emocje, wiem, że mogło być różnie, mogliście się nie wyspać itd. itp. Wkraczamy w drugą część stycznia, czyli w drugą połowę stycznia. I teraz, bo sprawdzam sobie między innymi, co u znaków zodiaku widać w tej drugiej połowie. Czego mogą oczekiwać, czego mogą się spodziewać. I dziś bliźnięta. Są tu bliźnięta, więc zróbcie hałas. Bliźnięta, sprawdzamy, co u Was arkany mówią. Mamy szósteczkę monet. Mamy szósteczkę monet, czyli możliwe są prezenty. Jest jakiś los szczęścia. Mogą zniknąć jakieś problemy. Sprawy sądowe mogą pójść po waszej myśli. Mogą być wygrane również sprawy zdrowotne. Jeśli wizytujecie u lekarzy, czekacie na jakieś wyniki, to mogą być dla was same dobre wiadomości. Mamy również arcykapłankę, która właśnie mówi o niespodziankach. Niespodzianki, dodatkowe pieniądze, dodatkowe finanse, więc otworzenie się dodatkowych dróg, nowa praca, dodatkowa praca, dodatkowy dochód, jakiś przypływ, więc można oczekiwać jakichś finansów również w swoich biznesach. Ale też na koniec miesiąca jest jakaś wieża, więc jakieś kłopoty, jakieś problemy też tutaj mogą być. Sprawy rodzinne, sprawy domowe. Tutaj będzie trzeba uważać, czy to na dzieci, czy to na partnerstwo, czy na rodziców, rodzinę. Gdzieś może pojawić się jakiś problem, z czymś trzeba będzie się niestety zmierzyć, kochane bliźnięta. Dodatkowo oczywiście przesłanie od kryształków, które mówi, że macie duchową ochronę. Jest strzeżenie fizyczne, emocjonalne i energetyczne, więc nic złego się nie stanie. Więc kochani, nie przejmujcie się, po prostu kłopoty zawsze się gdzieś pojawiają i na pewno je rozwiążecie. Zatem bliźnięta, wspaniałej drugiej połowy stycznia.